Rozglądając się po rynku, tych ofert jest tak dużo, że czasami trudno podjąć decyzję, którą konkretnie rzecz wybrać. Czym tutaj się sugerować, żeby podjąć mądrą decyzję, żeby to był dobry wybór na lata?
Znaczy na pewno trzeba się sugerować gustem przede wszystkim swoim własnym. Nie dać się tutaj zwieść podpowiedziom z zewnątrz. Natomiast co jest istotne, trzeba też spojrzeć na walory nie tylko estetyczne, ale również te użytkowe. I tutaj no, tkwi pewny jakiś taki haczyk dla klienta, który porównując dwa identyczne produkty, na pozór identyczne, będzie się sugerował na przykład tylko ceną, bo stwierdzi, że one są tak do siebie podobne, że ten jest tańszy, ten jest droższy, no to na pewno wybierze ten tańszy. Zawsze trzeba zadać sobie pytanie, dlaczego jest tańszy. I tu należałoby zwrócić uwagę, że na przykład przy tego typu ogrodzeniach, jak mamy ogrodzenia łupane, grubość ścianki już jest ważną informacją dla klienta. Wystarczy mieć ze sobą tylko miarkę, zmierzyć i zobaczyć, że producent próbował troszeczkę zaoszczędzić na materiale, wykonał to ogrodzenie troszeczkę z mniejszej ilości surowca. Natomiast no właśnie my staramy się robić to na zasadzie oryginału, czyli takiego produktu, który klient może z czystym sumieniem sobie zamontować, a my mamy też czyste sumienie, że klienta nie oszukujemy. Kosztem nawet siebie, bo te 20% materiału, którego dodajemy więcej do tego samego produktu, no nas jakby kosztuje trochę więcej, natomiast cena na rynku nie odbiega od ceny konkurencji. I to jest rzecz taka podstawowa, na którą trzeba zwrócić uwagę.
Kwestia ogrodzeń jest już mniej więcej mi znana, teraz pora zająć się podłożem, czyli tym, co będzie w moim ogrodzie. Na pewno będzie tam pięknie wypielęgnowana trawa, ale to nie wszystko, bo ja bym chciała tam zobaczyć kostki. Widzę tutaj bardzo ciekawe rozwiązania. To z tego co wiem są płytki eko. Panie Krzysztofie, na czym polega ta kwestia eko i dla kogo jest to dobre rozwiązanie?
No przede wszystkim eko jest to harmonia betonu, w tym przypadku z przyrodą, czyli z zielenią. Mamy właśnie rozwiązania, które pozwalają nam zastosować rodzaj utwardzenia terenu typową płytką, również w harmonii z trawą. Te przestrzenie między płytkami można wypełnić nie tylko żwirem, tak jak u nas tu pokazane na przykładzie, ale można również wypełnić trawą, która przy odpowiedniej pielęgnacji da nam bardzo ciekawe efekty w ogrodzie, a przy okazji ustabilizuje nam miejsce, w którym chcielibyśmy tam przebywać.
Czyli mamy taką przestrzeń w tym momencie oddychającą, tak?
Dokładnie. Oddychającą i w całym tego słowa znaczeniu, bo taka powierzchnia eko właśnie chłonie więcej wilgoci, więcej wody i w ten sposób jakby przyczynia się do lepszego nawodnienia terenu, jak również pozwala na uzyskanie efektów wizualnych, o których wcześniej wspomniałem, z tą harmonią zieleni.
Możemy też zdecydować się na płyty wielkoformatowe, które tutaj występują naprawdę w wielu różnych ciekawych postaciach, formatach i kolorach. Dla kogo to jest rozwiązanie?
Dokładnie, to jest rozwiązanie dla takich właśnie klientów potencjalnych jak pani.
Prywatne posesje, płyty wielkogabarytowe, jest to trend ostatnich lat. Staramy się dorównać tym trendom. Oprócz kostki, którą tradycyjnie robimy od wielu lat, zaczęliśmy od kilku sezonów właśnie produkować te płyty wielkogabarytowe. Klienci są zainteresowani właśnie tego typu produktem. On nie tylko nadaje się do posesji prywatnych, aczkolwiek najwięcej w tej chwili mamy oddźwięku z rynku w stosunku do tego rodzaju asortymentu, ale również budowle przemysłowe, pasaże handlowe, miejskie, place zabaw dla dzieci.
Mhm.
To jest wszystko rozwiązanie jakby stworzone dla tego rodzaju asortymentu.
Jaka jest wytrzymałość, jeśli chodzi o te płyty w porównaniu z taką tradycyjną, mniejszą kostką brukową? Czy mówiąc już wprost, każdym samochodem możemy na taką płytę wjechać i zaparkować?
No nie, tu już mamy ze względu na wielkość tej płyty, mamy troszeczkę ograniczony ruch kołowy, ograniczamy go do ruchu lekkiego, czyli samochody osobowe i busy ewentualnie lekkie. Tutaj już jest różnica, jeżeli chodzi o kostkę brukową tradycyjną. Natomiast no, z myślą właśnie o klientach przy posesjach indywidualnych, no tego typu ruch ciężki kołowy nie jest jakby potrzebny.
Rozumiem. Panie Krzysztofie, a kwestia mrozoodporności, no bo jednak żyjemy w takim, a nie innym klimacie, zdarzają nam się jednak kilkunastostopniowe mrozy zimą. Co się wtedy dzieje z tymi płytami? Jak one się sprawują?
Nie ma najmniejszych problemów. Tu parametry mamy zachowane takie same, identyczne jak przy tradycyjnej kostce brukowej, a więc spełniamy wszystkie normy polskie i europejskie.
Czyli pozostaje nam kierować się już tym aspektem wizualnym i tym, co nam się podoba.
Dokładnie, własnym gustem i kolorystyką oczywiście.